Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Wilczur. My już widzimy się w czwartym odcinku FNAFa. W ostatnim odcinku przeszliśmy to i lecimy do następnego.
Rule breaker, rule breaker! You are banned from the daycare! Security alert! Security alert!
Gregory, jump in! We need to get out of here now! They have found you!
Jezus. Dobra, czyli to już wiemy, że to się tak ten.
Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
I my musimy iść tutaj i tutaj. To wiemy już z ostatniego.
We are almost out of time.
I nie możemy iść w tamtą stronę.
We need to get to a recharge station immediately. Every hour the power is diverted to the recharge station.
Nie możemy iść w tamtą stronę, bo on tam czegoś pilnuje.
When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
On idzie za nami cały czas. Dobra, czyli trzeba się stąd usunąć i trzeba iść e, innym wejściem. On idzie dalej za nami? Nie. Ale już tam raczej nie będziemy mogli iść. Dobra. I on teraz szybko biegnie tutaj. Dobra. Jak coś, to ja ten. Teraz nie, nie mogłem w ogóle ruszać gałką. Co to idzie za królik? Co to jest za królik?
What was that?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex. Not anymore.
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
I am not.
Why?
I do not know. I want to help you. Maybe they want to help you too.
I doubt it. For some reason, you're different.
Widzowie, jak będzie dziesięć łapek w górę, jutro też wlatuje odcinek. Tylko no, wiecie. Musimy wbić i...
Good news. The front doors will open in five hours.
Good news?
Dobra.
Five hours? I'm not gonna last five minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch. As long as I have power, and I am able to reach you.
Co jest? Prezent. Aha. Czyli czekajcie. Tam było... Tu jest prezencik. I co w nim mamy? Aha. Koszulkę z napisem Freddy. Czekajcie, jak to było?
O kurde! Czekajcie. Biegnie, dobra. I możemy się schować. Dobra, to my na razie się schowiemy w nim. Będziemy chodzić w nim, bo...
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
Nikogo tu już nie ma. Tylko ci ochroniarze, dobra. Ym... O, możemy wejść tu.
Gregory, I have identified two possible exit points.
A, bo do... Dobra, podnieśliśmy tą kartę taką.
The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
A, okej. Mm. Tu, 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 ru, ru. Dobra. Teraz którym wyjściem wyjdziemy? W sensie wyjdziemy. O, dobra. Gdzie my jesteśmy? O Boże!
Hi, please take this map.
O kurw.
Take a map.
O kurw.
Thank you, please enjoy. Free map.
Ja pier... Dobra, mamy mapę. O kurw. Dobra, i tam u góry jest chyba po prawej stronie napisany poziom, który mamy. Dobra. Freddy, chodź tu. Ja pier... Dobra. Szybki jump scare. Szybki jump scare. Tu... Dobra, tam jest stacja do ładowania do Freddy'ego. To czekajcie, my sobie szybko zrobimy tak, że zapiszemy to sobie. Żeby zaś, wiecie, coś się nie stanęło i... Dobra, hop. Okej. Tędy nie przejdziemy, tędy też nie.
Tu windą możemy przyjść? Nie, nie. Nie wiem, jeszcze pójdziemy tam zobaczyć, czy tam jakiejś torby nie ma, czy nie wiem. Yy. No, idź się, strać. Nie, tu nic nie ma. Tu też się nic nie otwiera. Coś się olej wylał. Dobra, przejdźmy tutaj tymi schodami.
Good news. It looks like the door to El Chips is open.
Oj. El Chips? On powiedział, chyba tak. Tam jest, widzę, że barierka, więc nie przejdziemy.
Give up. You can't win.
Tędy też można przejść. O dobra, ale na razie nie będziemy tam szli, bo...
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location.
Ło.
You can update your minimap at a security office. Be safe.
A, okej, czyli on się tu nie zmieści, trzeba wyjść. Zapiszmy sobie. Dobra. Zapisane. Ale fajne. Bober. Dobra, tu jest pani, co sprząta. Aha. Dostałem kolejne osiągnięcie.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the
Ja pier... Mam latarkę w ogóle.
Tutaj pełno tych ochroniarzy, czekajcie. Dobra, on mówił o jakichś drzwiach.
Freddy, it's not opening.
How unfortunate. Head past the Superstarcade wall to the back of the arcade. There is a roll-up door at the very back which leads to the prize counter.
Aha. Czekajcie, bo coś zegarek nam pokazuje. Kamery sprawdźmy. Gdzie jest Roxy w ogóle, bo tu coś jest, jakieś pomieszczenie. Roxy nie widzę. Dobra, my musimy gdzieś przejść, ale kurczę, ja nie wiem gdzie. Dobra. My mamy poszukać jakichś drzwi.
Are you lost?
Dobra, ona gdzieś tam jest, bo słychać jej głos. O kur... ona idzie tam. O nie, nie mamy się gdzie schować.
Are you hungry? You think you're better than me?
No pewnie. Kurde, leć!
Keep searching.
Leć!
Can't hide forever. You can't hide forever.
Chowaj się. Ło. Ojeju. Pokaż mi tą kamerę, ja chcę zobaczyć.
You can't hide forever.
Nie widzę jej na kamerze. Ale mi się... Kurde.
I bet I'm your favorite.
Ja słyszę, jak ona gdzieś tu jest, ale... Słyszę, jak coś cały czas tupie.
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Schowajmy się tutaj.
Locked again? Why does a pizza place need so much security?
They are required safety measures due to past issues.
Ej, ja poważnie nie wiem,
Look for another way in.
gdzie ja mam latarkę. Misja. Mamy poszukać tamtej rzeczy.
Give up. You can't win. You can't outrun me!
Nie, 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 proszę, proszę.
Sneak away, little coward. You're the best. You will find him first.
Nie, no błagam, błagam, idź sobie. Co ona mnie próbuje wywąchać, czy co? Czy ona się zbugowała? I czekajcie, widzowie, tam coś widać na tej kamerze. Widzicie? Patrzcie, czekajcie. A, nie da się w tą stronę chyba obrócić. Albo się coś zbagowało. Nie no, tu mogę normalnie ruszać, to czemu? A, widzicie, tam jest wentylacja.
Nobody will miss you.
Ona chodzi tam.
Tu jest wentylacja. Skoro do tych drzwi nie da się tam wejść, to musimy iść albo wentylacją, albo szukać innego wyjścia. Ale zapewne to będzie ta wentylacja. Czekajcie, poszukamy. Yy, on tu se jeździ.
Are you lost?
Mhm. To przejdź sobie. No, idź sobie tam. A ja wyjdę zaraz. My jesteśmy centralnie tutaj przy tym tym, nie? Tam, gdzie jest piorun narysowany, w tym jakby miejscu, gdzie się robi zdjęcia pamiątkowe. Czekajcie, bo teraz nie wiem, gdzie jest ten robot. Ten robot się kręci tutaj. Dobra, możemy wychodzić. Szybko, szybko. Dobra, idziemy. Jezus, co to jest? Leć, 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 leć. Ej, bo ja nic nie widzę. O, tu jest coś. Dobra, szybko. Szybko, szybko.
Yes, found it.
Dobra. Co jest grane? Ja pier... Czemu jakieś, kurde... Co to było w ogóle? Dobra. Aha. Czekajcie, to my... Nie da się tu wyjść. Może tu się będzie dało. Nie, tu też drugi poziom. Czekaj, latarka. I teraz mamy latarkę. Czemu wtedy nie mieliśmy? O nie, to znowu coś będzie zgaszenie świateł, czy co? Tu się nie da nic wyłączyć. O, save, dobra. Dobra, widzowie, ja chyba wiem, co tu się będzie działo, że coś będzie albo zgas- zgasało, nie? W sensie, że światło i znowu ktoś będzie nas gonił tutaj. Ale nie wiem, co tu trzeba będzie zrobić. O, torba.
Dobra. Nie wiem, co to trzeba będzie zrobić. Ale to już dowiecie się w następnym odcinku. Więc co, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli dotrwałeś do końca, to napisz Roxy w komentarzu, zostaw łapkę w górę, dziesięć łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek i no, jak ja nie zejdę na tej grze, to będzie dobrze. Więc co, no trzymajcie się, cześć.